Yo, siemano, z tej strony Igor i dzisiaj pokażę wam chyba największego buga w grze, którego dostrzegłem i dlatego mam pila, żeby się tam zmieścić. A więc poczekajcie, już wam od razu mówię, gdzie to jest. Macie ten punkcik Horizon, to troszeczkę za nim, gdzieś tak tutaj, yy, troszeczkę za nim, jak macie tą drogę, to tutaj. I ja już was, y, wam powiem, o co chodzi.
In four hundred meters, turn sharp left.
Takie coś. Jedziecie tędy.
Turn sharp left.
Gdzie tam mnie wyprowadziło? Nie miałem tu jechać. Tutaj jedziecie. Czekajcie. Już mniej więcej wiem, gdzie to jest. I patrzcie, twórcy gry nie przemyśleli, że małym autkiem pilem da się tu wjechać do ludzi. What? Ale fajne. Yy, what? Yy, dobra, o co tu chodzi? Jak to ominąć? What? Pomocy! Co jest grane? What? Ej, tak na serio, what? Co tu się dzieje? Może bokiem przejadę to? Okej. Okay. Może troszeczkę ten od odcinek potrwać. O, faj fajnie, siedzą sobie w powietrzu. Bardzo mądre osoby siedzą w powietrzu. I tam jakaś ulotka leżała. No, mm, to jest głupie. Ej, a ja tu, jak ja tu zmienię na jakiegoś traktora wielkiego? Ej! Mam pomysł, co zrobię za chwilę. Ym, Poczekajcie, zrobię pauzę, bo chyba nigdy stąd nie wyjadę w sumie. Yy... Cały pad się trzęsie, słuchajcie. Co? Ym, tak, y, to jest y, bug. O wiele, wiele, wiele bardziej nierealny bug od tego, co był w farmingu. Co ona robi z głową? Ona, czy ona, ona ma wściekliznę? Zobaczcie, jak ona... Yy, okej. Yy, okej. Czekajcie. What? Yy, mm, ale o to teraz się pytam. Co? What? Ym, dlaczego te samochody są w ziemi? I dlaczego te namioty... Mm, nie, zrobiłem zdjęcie. Ym, what? Nie no, ale nie spodziewałem się czegoś takiego. What? Ym, dobra, już niżej nie mogę podlecieć. Zobaczcie. Już nie mogę niżej.
Dobra, zrobię zdjęcie. Ale mam pomysł teraz. Słuchajcie, tylko, słuchajcie, tylko muszę wrócić do... Na, na festiwal na chwilę, bo muszę być w tym samym miejscu, co wjeżdżałem. A nie pamiętam, gdzie to było. Już dokładnie wiem, gdzie się jedzie, więc możecie też zobaczyć w sumie. Ouch! X D. Słuchajcie, moim, yy, moim pilem jest ciężko tu wjechać, bo wiecie, on jest taki zbyt szybki. I teraz wiecie, co ja mam chęć zrobić? Patrzcie. To powinien być mega wielki bug. Mam taki coś jak traktor, ten z Top Geara. To będzie chyba w Top Gearze? Nie, nie wiem, gdzie to będzie. Na ty. Tylko gdzie jest teraz ty? O! Top Gear. O kurde, ale teraz będzie jazda. O ja. <laughs> What? Eee, eee, ja się tak cieszyłem, a tu naprawdę tak się zrobiło. No, dobra, mam inny pomysł, poczekajcie. Słuchajcie, teraz wezmę tego traktora. Ciekawe, co tu się wydarzy. Jestem po prostu taki ciekawy. O, o. Eee, Dobra, to chyba y, ten bug taki jednak nie działa, ale w ogóle... Dobra, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Yy, I życzę Wam miłego wieczoru, bo to jest w sumie już wieczór. Yy, więc cześć, do usłyszenia, pa pa!